W Pietrowicach Wielkich uroczyście otwarto Stację Kultura. Od teraz w odnowionym budynku dworca mieszkańcy gminy mogą brać udział w wydarzeniach kulturalnych, rozrywkowych oraz edukacyjnych. Władze gminy Pietrowice Wielkie wyremontowały zdewastowany kolejowy budynek dworca. Dzięki pozyskanym środkom unijnym w odnowionych wnętrzach otwarto Stację Kultura. To nowe ważne miejsce dla rozwoju gminy.
Ważne, bo to ważny budynek, ważne miejsce, to o czym słyszeliśmy wcześniej, PKP w pewnym momencie, czy linie kolejowe, to też był rozwój miejscowości. Dzięki temu, że powstały linie kolejowe, że tutaj był dworzec PKP, ta miejscowość zaczęła się rozwijać. I przykro było patrzeć, że po tym okresie, kiedy najlepsze lata linii kolejowych już, tak powiem, schodziły trochę na dalszy plan, budynek zaczął być w fatalnym stanie. Stąd decyzja samorządu o tym, żeby ten budynek uratować, bo po prostu po pierwsze piękna budowla z historią, z tradycją, wpisana w Pietrowice od wielu, wielu, wielu lat.
W dniu dzisiejszym myślę, że po wielu próbach udaje nam się w końcu otworzyć ten piękny obiekt i on też ma dalej służyć czynnikowi społecznemu, czyli młodzieży, po prostu różnym ruchom, organizacjom, które chcą z tego miejsca skorzystać.
Przedmiotem projektu była przebudowa i adaptacja zdegradowanego budynku dawnego dworca kolejowego w Pietrowicach Wielkich na Centrum Usług Społecznościowych. Uratowany historyczny obiekt ma być miejscem wypoczynku, rekreacji i inicjatyw kulturalnych dla całej gminy.
Ma być to miejsce spotkań różnych grup. Mamy nadzieję, że będą się odbywały różnego typu imprezy, warsztaty, wernisaże, spotkania, tak aby każdy, kto tylko chce, kto będzie miał taką potrzebę, mógł tutaj znaleźć swoje miejsce. Będą grupy plastyczne, będą grupy na pewno jakieś rękodzielnicze. Mamy nadzieję na jakieś takie spotkania, mówię, pokoleniowe.
Przede wszystkim, że ma służyć czynnikowi społecznemu, tak bardzo potrzebny tutaj w Pietrowicach Wielkich dla młodzieży naszej gminy oraz dla osób starszych, którzy się krzątają, chcą po prostu, są zainteresowani po prostu użytkowaniem tego obiektu, to naprawdę cieszy. No i mam nadzieję, że będzie służył tym potrzebom społecznym.
Władze gminy zrealizowały projekt w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Śląskiego na lata 2014-2020. W ramach inwestycji wykonane zostały roboty budowlane wraz z kompleksowym wyposażeniem pomieszczeń.
Po wielu trudach, po trzech podejściach udaje nam się generalnie uruchomić ten obiekt, gdyż dwa konkursy nas po prostu jakby zawiodły. Przy trzecim podejściu udało się po prostu pozyskać tą pulę. No myślę, że dofinansowanie dosyć znaczne tego obiektu, 2 400 000, nasz udział to jest 1 600 000.
Prawie koszt remontu tego dworca, który myślę odzyskuje dawną świetność i wygląd.
Na parterze mamy dwa pomieszczenia takie ogólne. To, w którym obecnie się znajdujemy, w którym jest wystawa uczniów TEB-u, to poczekalnia. Zostawiliśmy tą nazwę, chciałabym, żeby to się kojarzyło mimo wszystko ze stacją. Obok jest piękna sala multimedialna, mamy nadzieję, że znajdą się osoby, które będą chciały z niej skorzystać, ale będzie oczywiście wykorzystywana w trakcie naszych zajęć. Na pierwszym piętrze znajduje się duża świetlica, mamy salę fitness, salę do ćwiczeń i tam będziemy po prostu funkcjonować już jako taki typowy dom kultury. Drugie piętro, inaczej mówiąc poddasze, jeszcze nie jest wykończone, ale mam nadzieję, że uda się to zrobić w jak najszybszym czasie, aby tam mogły się znaleźć pracownie różnego typu.
Podczas uroczystego otwarcia stacji Kultura odbyła się pierwsza wystawa prac artystycznych. Ekspozycję w nowej sali na parterze budynku mogli już podziwiać zaproszeni goście.
Jest to wystawa uczniów STEP Edukacja z Rybnika i tutaj wystawiają właśnie swoje prace. Mamy tutaj również jedną z autorek na sali i nauczyciela, dzięki któremu pana artystę, fotografika, pana Piotra Lota. Ja się bardzo cieszę, że nam się udało ją pozyskać na otwarcie, ponieważ jest takie uświetnienie naszego budynku.
Włodarze gminy oraz dyrekcja jednostki chcą, by to sami mieszkańcy wskazali, jakie funkcje ma pełnić odnowiony dworzec. Celem działań w nowym obiekcie są przede wszystkim atrakcje dla mieszkańców gminy, takie jak na przykład aktywna integracja mieszkańców, aktywizacja i integracja seniorów, organizacja zajęć rehabilitacyjno-ruchowych dla osób starszych oraz utworzenie świetlicy środowiskowej dla dzieci i młodzieży.